Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, co się stanie z Ziemią w przyszłości już po naszej śmierci? Czy dalej będzie przez kolejne miliardy lat aktywnie uczestniczyć w życiu kosmosu, czy raczej zniknie, a my razem z nią? W dzisiejszym odcinku skupimy się na wydarzeniach, które będą miały miejsce na Ziemi w ciągu najbliższych kilku miliardów lat. A więc co się stanie za pierwszy miliard lat od tego momentu? Po tym czasie nasza planeta będzie nie do poznania z powodu tego, iż nasze Słońce będzie się jeszcze bardziej żarzyć, to temperatura powierzchni naszej planety wzrośnie nawet do 50 stopni. Zbyt duże ciepło pociągnie za sobą wyparowanie wody w oceanach, a jej jedyne źródło będzie dostępne na biegunach, które pozbędą się już swoich wszystkich lodowców. Co jest w tym martwiące, to właśnie lodowce stanowią większość wody słodkiej na świecie, czyli tej zdatnej do picia. A więc Antarktyda wraz z Antarktyką będą stanowić ostatnie ośrodki życia na naszej planecie. Ale idźmy jeszcze dalej. W czasie 1,5 miliarda kolejnych lat ekosfera, czyli obszar wpływów Słońca, zaczęłaby się jeszcze bardziej rozszerzać, co spowodowałoby to, że życie na Ziemi umarłoby. Ale za to na przykład taka planeta jak Mars zyskałaby na tym, gdyż średnia temperatura by się podniosła i można by było na niej względnie normalnie żyć. Żeby wam to lepiej zobrazować, wyobraźcie sobie, że Słońce to ogromna kula, która zaczyna być coraz bardziej i bardziej gorąca. Planety, które są blisko niej, zaczynają umierać, natomiast te, co są dalej i normalnie by były zamarznięte, to teraz zyskują na życiu. Jedyny problem jest w tym taki, że temperatura na Marsie byłaby odpowiednia, aczkolwiek nie ma tam tlenu, który by pozwolił nam przeżyć. No ale może kiedyś uda nam się ten problem rozwiązać. Za 2 miliardy 300 milionów lat zewnętrzne płynne jądro Ziemi obumrze, co oznacza, że planeta utraci swoje pole magnetyczne, które jest odpowiedzialne za tworzenie bariery ochronnej przed promieniowaniem. Przez kolejne 3 miliardy lat średnia temperatura naszej planety wzrośnie prawie do 150 stopni, co oznaczałoby mniej więcej tyle, że nawet proste organizmy jednokomórkowe po raz pierwszy od miliarda lat wymarłyby. Według naukowców za 3 miliardy 300 milionów lat jest 1% szans na to, że orbita Merkury stanie się mniej stabilna i uderzy w naszą planetę. Taki bieg wydarzeń doprowadziłby do całkowitej destrukcji obu planet, ale szansa na to jest naprawdę niewielka. 3,5 miliarda lat później Słońce dalej będzie rosnąć na wartości i wzrośnie o 40% swoich aktualnych rozmiarów. Zatem na Ziemi też się to odbije i temperatura na niebie wyniesie niemal 1000 stopni Celsjusza. W takiej sytuacji nawet skały planety zaczną się powoli topić, więc będziemy wyglądem przypominać dzisiejszy Mars. Za 4 miliardy lat w wyniku tak zwanego kursu kolizyjnego dojdzie do zderzenia się naszej galaktyki z galaktyką Andromedy, przez co obie połączą się w jedną ogromną galaktykę, w której na każdej z planet będzie można zaobserwować niesamowity widok całych galaktyk, a nie tylko pojedynczych gwiazd. Jak pewnie wiecie, Słońce nie może świecić w nieskończoność. Dokładnie 5 miliardów lat od dnia dzisiejszego wyczerpie ono swoje zapasy wodoru i zacznie zmieniać się w czerwonego olbrzyma. Jednym ze skutków takiej zmiany jest niesamowity przyrost na wielkości, który spowoduje, że nasze Słońce urośnie ponad 200-krotnie. Wyobrażacie to sobie posiadanie Słońca, które składa się z 200 obecnych. Oczywiście nie oznacza to nic dobrego dla nas, gdyż Ziemia, Merkury, a także Wenus, czyli planety najbliżej Słońca, zostaną przez nie całkowicie pochłonięte, co spowoduje, że Ziemia ostatecznie przestanie istnieć. Aczkolwiek przypuszcza się, że księżyc Saturna, nazywany Tytanem, który jest najbardziej zbliżony do Ziemi, mógłby osiągnąć temperaturę wystarczająco wysoką w tym czasie, aby podtrzymać życie. Po 8 miliardach lat Słońce wejdzie w kolejny etap i zmieni się w białego karła, który nie będzie już ogrzewał żadnej z planet, przez co życie w naszym układzie doszczętnie umrze. Jeżeli chcielibyście kolejny odcinek z serii o kosmosie i co dalej może się w nim wydarzyć, zostawcie łapkę w górę, a ja już się z wami żegnam. Miłego dnia wam życzę, do zobaczenia.